Siemko, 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 witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Łowca Duchów się kłania. Dzisiaj zwiedzamy nawiedzone pole, czy nawiedzone pastwisko. No takie pola tutaj są. To już farma tak jak ostatnio, ale już w całkiem innym miejscu. Tu jakieś drzewo widzę. Też się ktoś powiesił chyba na tym drzewie akurat. Tak jak widać. Może natrafimy coś na coś paranormalnego, tak jak już dwa razy natrafiłem. Nie wiem, czy widzieliście tamte materiały, ale link macie w opisie do tamtych dwóch. Się postaram dać. Mam link. O, tutaj jakieś te są, widzę. Jakby gruz ktoś coś wysypał. Właśnie. Nie wiem, czy tu jakiejś drogi nie było kiedyś. Coś tu pokrzywy, tu to już wszystko zarasta jakby. No. Musieli iść, kurczę, którędy by tutaj iść, tak jak widzicie. Tutaj następne drzewo też się ktoś powiesił ponoć. Ile tu pokrzyw, moi drodzy, musimy musimy tutaj iść gdzieś. O, tutaj pole. Tutaj to drzewo. Za chwilę wam pokażę. O, tu, tutaj to drzewo. Tam sobie zobaczcie. Dobra, idziemy tam zobaczyć, moi drodzy. Tylko chwilę, bo nie chcę, żeby to jakieś długie było. Takie krótkie vlogi będą. Będą. Jakby, albo tak, zwiedzanie jakieś nawiedzone miejsc, typu jakieś farmy. Domy też oczywiście się pojawi. Jak gdzieś na jakiś nawiedzony dom pójdziemy. To tam jest sens iść, no, no nie chcę się tam iść. Tam iść zbytnio. Tam, o, zobaczcie. Tam iść. To mi się tam nie chce. Jest tutaj tak sucho, moi drodzy. Tak sucho jest. Tylko ej, nie namawiajcie mnie na żadne szopy. Tak jak wtedy tam był duch. To się patrzało na mnie. Nie mam zielonego pojęcia, co to mogło być. No, tutaj to już nic nie ma. Idziemy, moi drodzy, z powrotem.
No tutaj nie wiem, nie opłaca się iść tam zbytnio. Pewnie idziemy, bo komuś nie będziemy deptać po zbożu. Bo oni niedawno, parę miesięcy temu, czy dwa miesiące chyba, dokładnie jakoś w lutym chyba ktoś się właśnie powiesił na tym drzewie, które wam jeszcze raz pokażę. No nic paranormalnego nie było. Coś tu siedzi na tym drzewie, cicho. Come on! Jaki tu potwór? Uciekamy, uciekamy. Come on, come on, come on, come on. No dobrze, tam coś było na tym drzewie. Coś tam się działo. A się z wami żegnam, mówię wam na razie, do zobaczenia. Zostawcie suba, łapę w górę, strzelcie na razie, cześć!